Tak, no to lecimy. Konkretny przekaz dla biznesu i inwestorów, poproszę. Nagrywamy.
Biznes w naszym regionie rośnie jak te roślinki. Warto dodać, że przy udziale funduszy europejskich. Cześć!
Cześć! O nie, nie możecie tutaj filmować. Pracujemy nad patentem, musicie wyjść. Pa!
Tutaj przebiegają europejskie szlaki handlowe. Pole golfowe. Wy, inwestorzy, lubicie to, co? Pociągi i tramwaje produkujemy tu na miejscu, a potem eksportujemy je na cały świat. Inwestuj w Kujawsko-Pomorskiem. Dobrze ci radzę.
Dzięki funduszom europejskim rozwijamy gospodarkę na Kujawach i Pomorzu.
Kujawsko-Pomorskie to pełne tradycji serce Polski, które jednocześnie chce być nowoczesne i dynamiczne. W tym celu region stawia na wzmocnienie inteligentnych specjalizacji, czyli tych obszarów, w których ma szczególny potencjał do rozwoju. Województwo kujawsko-pomorskie skoncentrowało się na pięciu kluczowych dziedzinach.
Naszymi specjalizacjami są bezpieczna żywność i tutaj mamy takie hasło od pola do stołu. Jest to specjalizacja związana z medycyną i turystyką medyczną. Tutaj też podkreślamy mocno nasz potencjał uzdrowiskowy jako regionu. Mamy specjalizację, która się nazywa zaawansowane materiały i tutaj mówimy o wszelkiego rodzaju tworzywach sztucznych, czyli tutaj silny jest bydgoski klaster przemysłowy Dolina Narzędziowa, ale także przemyśle opakowaniowym, narzędziowym, ogólnie związanym z zaawansowanymi materiałami i produktami, które z nich powstają. Mamy też specjalizację, która związana jest z naszym liderem biznesowym w zakresie motoryzacji i przemysłu kolejowego. Tutaj to wywodzi się wszystko od PESY bydgoskiej. I mamy też specjalizację, która się nazywa przemysły kreatywne. I tutaj wspieramy te przemysły kreatywne w bardzo szerokim rozumieniu nie tylko dziedzictwa kulturowego, ale też wszystkich takich rozwiązań IT, które związane są na przykład z grami komputerowymi, czyli szeroko pojęte przemysły kreatywne.
Firmy, które wpisują się w system inteligentnych specjalizacji regionu, mogą liczyć na konkretne wsparcie w zakresie pozyskiwania funduszy, nawiązania współpracy czy dostępu do nowych rynków.
To pozwala na pozyskiwanie dodatkowych środków, czy są jakby konkursy, które są dedykowane dla tych inteligentnych specjalizacji.
Też w ramach współpracy z Urzędem Marszałkowskim wyjeżdżamy na wspólne targi, na wspólne misje gospodarcze. No to wszystko jest możliwe między innymi dzięki temu, że jesteśmy tym regionalną inteligentną specjalizacją.
Bydgoski Klaster Przemysłowy Dolina Narzędziowa od 2006 roku skupia firmy z branży narzędziowej i przetwórstwa tworzyw polimerowych. Ma on istotne znaczenie nie tylko dla gospodarki regionu, ale i kraju.
To jest tak naprawdę potwierdzenie tego, że ta branża jest jedną z najważniejszych dla całego województwa. Jeżeli weźmiemy pod uwagę przychody ze sprzedaży, czy przychody ze sprzedaży z eksportu, ilość projektów badawczo-rozwojowych realizowanych, czy pozyskanych dofinansowań, to tak naprawdę branża narzędziowa i przetwórstwa tworzyw jest kluczowa dla naszego regionu. To oczywiście ma konotacje historyczne, bo to już od kilkuset lat tak naprawdę, czy po II wojnie światowej szczególnie się rozwinął ten obszar. Także tak naprawdę jest to takie potwierdzenie tego stanu faktycznego, który i tak w regionie istnieje i w gospodarce regionalnej.
Inteligentne specjalizacje województwa stanowią fundament do dalszego rozwoju innowacji oraz wzrostu gospodarczego. Obecnie, po ponad 10 latach od ich określenia, następuje czas, aby sprawdzić, czy faktycznie dokonano właściwego wyboru.
Powołujemy gremia, które po pierwsze będą weryfikowały, czy te inteligentne specjalizacje, które w tej chwili zostały wybrane i funkcjonują w regionie, one są nadal aktualne, ponieważ jest bardzo poważna dynamika i musimy szukać cały czas nowych rozwiązań. No i właśnie wskazywania takich obszarów, których do tej pory być może nie przewidywaliśmy, że mogą stać się taką szansą dla wzrostu konkurencyjności regionu.
Proces przedsiębiorczego odkrywania na rzecz inteligentnych specjalizacji regionu to projekt Kujawsko-Pomorskiego Funduszu Rozwoju. Gremia, które mają dokonać oceny bądź poszukać kolejnych inteligentnych specjalizacji, mają zacząć obradować w tym roku. A co jeszcze mogłoby się tam znaleźć?
Są już takie obszary, które są którymi się mocno pewne środowiska interesują. Na przykład branża kosmiczna, już do tej pory ten temat był poruszony w naszym województwie, więc to jest taki temat, który na pewno wymaga głębszej analizy i sprawdzenia tego potencjału regionalnego.
Dzięki strategii opartej na inteligentnych specjalizacjach województwo ma szansę przyciągnąć nowe inwestycje, rozwijać nowe miejsca pracy oraz stać się bardziej dynamiczne i atrakcyjne dla nowych przedsiębiorców.